W tym przewodniku pokażę Ci najlepsze sposoby, jak możesz kupować kryptowaluty za pomocą Payeer. Pokażę Ci trzy różne opcje, abyś mógł sam zdecydować, która opcja jest najlepsza dla Ciebie. Pierwszym sposobem, w jaki możesz kupować kryptowaluty za pomocą Payeer, jest O K X. O K X to jedna z największych giełd kryptowalutowych. Jeśli jeszcze nie masz konta, możesz przejść do opisu filmu, znajdziesz link do oficjalnej strony O K X. Więc załóż swoje konto, a następnie będziesz mógł kupować kryptowaluty za pomocą Payeer. Najpierw musisz zweryfikować swoją tożsamość. Możesz przejść do lewego górnego rogu z napisem Kup kryptowaluty, kliknij na handel P dwa P. Na pulpicie handlu P dwa P możesz określić, że chcesz widzieć tylko zamówienia z Payeer, więc kliknij tutaj na wszystkie metody płatności, a następnie kliknij na Payeer. A teraz zobaczymy wszystkich sprzedawców, którzy oferują Payeer jako metodę płatności. Zawsze polecam szukać sprzedawcy z dużą liczbą transakcji, na przykład siedemset dziesięć transakcji oraz z pozytywnymi ocenami są sto, co jest niesamowite, więc możesz tutaj kliknąć na kup. I w tej sekcji możesz określić metodę płatności, tutaj mamy tylko Payeer, a następnie możesz wybrać, ile chcesz kupić, a następnie możesz wysłać środki do sprzedawcy, a sprzedawca prześle środki w kryptowalutach bezpośrednio na Twoje konto O K X, abyś mógł zacząć handlować. Drugą opcją, jak możesz kupić kryptowaluty z Payeer, jest Bybit. Bybit to profesjonalna giełda kryptowalut, na której również możesz kupować kryptowaluty za pomocą Payeer. Jeśli jeszcze nie masz konta na Bybit, możesz przejść do opisu wideo poniżej tego filmu. Znajdziesz link do oficjalnej strony Bybit, a z tym linkiem uzyskasz dostęp do najlepszych bonusów za rejestrację. Zdecydowanie skorzystaj z tej okazji. Po zarejestrowaniu się na Bybit musisz najpierw zweryfikować swoją tożsamość, a następnie możesz kupować kryptowaluty na rynku P dwa P Bybit. W lewym górnym rogu, gdzie jest napisane kup kryptowaluty, kliknij na handel P dwa P. Na pulpicie handlu P dwa P możesz najpierw wybrać, którą kryptowalutę chcesz kupić. Zawsze zalecam wybór U S D T, ponieważ wtedy możesz kupić każdą inną kryptowalutę, którą chcesz na rynku spotowym za pomocą U S D T. Zostawimy to na U S D T. Możesz również zmienić na swoją lokalną walutę. A teraz to jest ważna część, gdzie jest napisane wszystkie metody płatności, które chcesz wpisać na rok. Kliknij tutaj, a następnie potwierdź. A teraz zobaczymy wszystkich sprzedawców, którzy oferują na rok. Tutaj możemy zobaczyć na przykład, że ma tysiąc osiemset zamówień i dziewięćdziesiąt dziewięć procent wskaźnik realizacji, więc po prostu kliknij na kup tutaj, możesz następnie wybrać, ile chcesz kupić, a sprzedawca wyśle Ci szczegóły płatności. Wyślesz środki z Payeer do sprzedawcy, a następnie sprzedawca prześle U S D T.
na Twoje konto Bybit. Gdy U S D T dotrze, możesz przejść do handlu, następnie do handlu spotowego, a potem możesz kupić dowolną kryptowalutę, którą chcesz na rynku spotowym Bybit. A trzecią opcją zakupu kryptowalut z Payeer jest Binance. Binance jest zdecydowanie największą giełdą kryptowalut na świecie z sto siedemdziesiąt osiem milionami użytkowników. Zdecydowanie, sprawdź je również. Jeśli nie masz konta, możesz skorzystać z linku poniżej tego wideo. Dzięki temu przejdziesz na oficjalną stronę Binance i możesz również zabezpieczyć bonus do stu dolarów amerykańskich. Zdecydowanie skorzystaj z tej okazji. Gdy już stworzysz swoje konto na Binance, najpierw musisz zweryfikować swoją tożsamość. Po tym możesz przejść do lewego górnego rogu, gdzie jest napisane Handel. Przejdź do handlu, następnie kliknij na P dwa P. W panelu handlu P dwa P możemy najpierw wybrać kryptowalutę, którą chcemy kupić. Ponownie, gorąco polecam, abyś wybrał U S D T. Pozwól, że trochę powiększę. Zawsze wybieram U S D T. Zazwyczaj otrzymujesz najlepsze kursy. Następnie możesz kupić dowolną kryptowalutę, którą chcesz na rynku spot Binance. Tutaj możesz wybrać swoją lokalną walutę, na przykład dolary amerykańskie lub euro, więc wybierzmy euro, ponieważ osobiście jestem z Europy. Zdecydowanie upewnij się, że wybierasz odpowiednią metodę płatności i odpowiednią walutę. Teraz chcemy również określić, że chcemy widzieć tylko zamówienia z Payeer. Teraz możemy zobaczyć wszystkich tych sprzedawców z Payeer. Rekomenduję, abyś wybrał wszystkie regiony, ponieważ nie potrzebujemy lokalnego sprzedawcy. Możemy teraz przeglądać tę listę. Rekomenduję wybór sprzedawcy z dużą liczbą zamówień, na przykład tutaj dwa tysiące trzysta zamówień, dziewięćdziesiąt dziewięć procent wskaźnik realizacji oraz ocena opinii dziewięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt cztery. Następnie po prostu kliknij kup tutaj, dokonaj transakcji, a następnie możesz przejść do rynku spot Binance, gdzie możesz wymienić U S D T na dowolną kryptowalutę, którą chcesz. To są trzy najlepsze sposoby, jak możesz kupić kryptowaluty za pomocą Payeer. Moim zdaniem najlepszymi opcjami są O K X i Bybit, ponieważ są to jedne z najlepszych giełd, a środki będą bezpośrednio na Twoim koncie giełdy kryptowalut, więc możesz od razu zacząć handlować. Wszystkie linki znajdują się poniżej filmu. Przejdziesz do oficjalnych stron internetowych i możesz również zabezpieczyć fajne bonusy za rejestrację. Skorzystaj z tej okazji.